Siemaneczko, witam was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zabiorę was na mega fajny odcinek, naprawdę dwa sreberka wpadły. No kurde, nie będę nic dodawał, tylko po prostu oglądajcie. Jak się podobało, zostawcie oczywiście lajka, subskrybujcie i udostępniajcie, żeby być na bieżąco, żeby się ten kanał rozwijał. A was nie trzymam w niepewności, po prostu oglądajcie i patrzcie, co tam kurde mi się trafiło. Lecimy, yo! Siemaneczko, siemaneczko, witam was na kanale. Chodzę już tak długi, długi czas. Naprawdę nie ma nic. Teraz spada taka kuleczka ołowiana, ale naprawdę jest ciężko, nie wiem, co zrobić. <clears throat> Muszę popytać się o nowe miejsca, ale nie widzę wujka mojej dziewczyny właśnie. Jak go zobaczę, to się go zapytam o nowe miejsce, ale jak na razie jest naprawdę krucho. Też jest gorąco i zastanawiam się, czy nie wybrać się po prostu do lasu, tam zawsze w razie W zawsze jakieś fanty wyskakują. Ja na razie chodzę, jeszcze jest dopiero wcześnie, 10. I zobaczymy, nie? Jak na razie kontynuuję tutaj. Może coś jeszcze wpadnie, a jak nie, to zmieniam miejsce. Jak nie zobaczę tam wujka, to po prostu zmienię miejsce. Także lecimy z tematem. Patrzcie na to, dosłownie koło siatki. Tylko koło siatki ogrodzeniowej tutaj trochę przebijało. Myślę, a jakieś aluminium. I nie, nie jest to aluminium. Jest to jakaś petarda. A grubo. A, lyre d'éléphant peut-être. Peut-être, jeszcze po francusku będę wam mówił. Peut-être. Peut-être to znaczy może. Peut-être. Prawdopodobnie lyre d'éléphant, bo widzę tutaj jakiegoś zawijasa.
Także jest naprawdę fajna moneta. Słabo widać, wiecie. Ale prawdopodobnie jest, tak, bo jest zawijas. Jest to prawdopodobnie Lire Delphin, tylko nie wiem, jaki to jest typ, bo tu są różne. Ale mamy petardę. Szkoda, że taki stan, nie? Ale zobaczycie na podsumowaniu. Ja wam pokażę. No spoko. Spoko. Ja sobie tam popatrzę za nimi i zobaczę, który to jest dokładnie. No i super. Ja już narzekałem. Jest petarda. Lecimy dalej. O kurde, chyba jest petarda. Ja pierdzielę. Co za dzień. A tak narzekałem. Mam srebro. W końcu sreberko. Ja pierdzielę. Najprawdziwsze sreberko. Nie wierzę. Nie wierzę w to, że wychodziłem srebro. Teraz, po takim czasie, tyle czasu, kurde. Jest srebro, tylko co to za srebro? Ale petarda. No grubo, nie? Grubo. Ja pierdzielę. Uniby. Ja wam oczywiście podpiszę. Na pewno znajdę. Spróbuję znaleźć. Ale jest petarda. Ja pierdzielę, ale dzień. Co to na nim jest? Staram się zobaczyć, ale nie wiem. Wyślę do znajomego. Ja pierdzielę, jakiś strzał. Tutaj obok dosłownie. Tam parę kroków wcześniej był ten Lire Delphin prawdopodobnie. I teraz jest sreberko. Ja pierdzielę, to jakie? Średniowieczne, kurde. No to ja teraz to się jaram, nie? No nic, będę musiał przekminić. Nie będę wam przedłużał. Ale jest petarda, jest petarda, zobaczcie. Czekajcie na podsumowanie, nie będę teraz nagrywał. Będzie, a może wrzucę zdjęcie, tak jak wcześniej wrzuciłem. Może wrzucę zdjęcie tego sreberka, jest naprawdę super, super do kolekcji. No to już mam dzień zrobiony, ale lecę dalej. Czyszczę tutaj cały czas koło tej siatki, nie? Powiem wam, nie wierzę, nie? Nie wierzę. Zostawiłem sobie tą alejkę, bo było tutaj taki śmietnik, naprawdę, tyle tego aluminium, tej folii aluminiowej. Dalej wyciągam jeszcze folię aluminiową. Ale co ja teraz wyciągłem, nie? Nie mówcie, że mam drugie sreberko. O kurwa.
Ja pierdzielę, jakie srebro. I jeszcze starsze od tamtego, prawdopodobnie. Oj tak, oj tak, tak, tak. Ja oglądałem ostatnio za monetami. Ja pierdzielę, wrzucę wam fotę zaraz po tym, po mojej wypowiedzi. Zawsze postaram się wrzucać fotki po prostu, bo robię wszystko na telefonie, nie mogę sobie tego wycinać tak i wklejać, tak jak niektórzy robią podczas wideo, wiecie, z boku ekranu czy coś, bo nie ma takiej opcji na telefonie, ale na komputerze są takie opcje, ale mój komputer niestety jest zepsuty. Jakie srebro! Nie, no to jest bajka, nie? To już na pewno będę musiał wysłać i rozkminić. Ale to już jest stare srebro, to już jest naprawdę starsze, nie? Ja pierdzielę, ale strzał. I taki sygnał 18. Czekajcie, powiem wam, jaki sygnał, bo czemu nie? Kurde, ale strzał. No takie 22, 24. To jeszcze do kopnięcia, nie? Ale petarda. Nic, lecę dalej, ale jest coś pięknego.
Ja dalej broczę tą alejką. Powolutku, naprawdę powoli. Idę, jak się tak człowiek obróci i zobaczy na ziemi. Dołek za dołkiem, dołek za dołkiem, czyszczę do końca. Tak dzisiaj to wyczyszczę, że to będzie masakra. Teraz ołów wpadł. I dużo, dużo folii aluminiowej, ale wszystkie biłem praktycznie tak samo jak te sreberka, także kopię wszystko, już naprawdę wszystko. Lecimy. Kolejny fancik. I mamy medalik. Trochę wdziabnięty, ale nie wiem, czy to przeze mnie, czy przez maszyny. Ale jest medalik. Też jakiś ładny. Starszy. Jak go wyczyszczę w domu, to będzie lepiej widać. Coś tam na nim widać, ale zobaczycie w domu. Lecę, kurde, fajny dzień, super. Jest i przęśniczek. Kurde, ile tych <laughs> przęśników już tu wyciągłem. Masakra. Kolejny ładny. Super pogoda. Trochę chmurki przyszły, ale dobrze, bo przynajmniej z tego słońca tak nie ma. Bo wcześniej o 10 to był taki skwar, a teraz jest 11 chyba i chmurki przyszły i mnie chronią. Także spoko, już miałem uciekać do lasu, ale jeszcze sobie pochodzę chwilę tutaj. No jest przęśnik, lecimy dalej, zobaczymy, co jeszcze przyniesie ta alejka, znaczy inna alejka, bo tamtą już wyczyściłem. Nie znalazłem już nic więcej. No ale i tak, kurde, takie petardy, że to jest nieporozumienie, naprawdę srebra u mnie takiego konkretnego dawno nie było. W postaci monety oczywiście. A tu ma dwa jednego dnia, to jest naprawdę konkretnie. Lecę dalej. Jo. Teraz spadło mi coś takiego. Jakieś sitko, jakieś, może jakieś, nie wiem, podkładka od fajki czy coś, nie wiem, kurde, że na tym się tytoń kładło. Nie wiem. Taka pierdółka w patynce. Nie wiem, dajcie znać, jak wiecie. Ale jest to positkowane takie, nie wiem. Taka pierdółka. Lecę dalej. Kolejny przęśniczek. Kurde, już drugi dzisiaj. Także spoko. Dość mocno bił, myślałem, że moneta jakaś, a tu przęśniczek mi wyleciał. Spoczko. Lecimy dalej, dochodzę do końca i powoli będę się zbierał. Pochodziłem sobie cały, cały ranek. Mi wystarczy, mam rzeczy do zrobienia po południu, także dochodzę do końca, idę w stronę auta i jak coś wpadnie, to się włączy, lecę ją. No i na odchodne prawdopodobnie chyba jest moniak. Biło potężnie. No nie wiem, zaraz zobaczymy. Prawdopodobnie moniak, ale Ale stan tragedia. A szkoda. No moniak, moniak, bo tutaj już widzę coś. Widzę gdzieś tam na rantach. No ale niestety jest stan kiepski. Ale na odchodne. Jeszcze moniaczek. Super. No nic na nim nie widać. Wycieruszek. Ale moniak na odchodne. Także spoko. Jeszcze mam tutaj kołeczek, jak nic nie będzie, to widzimy się na podsumowaniu. Siema.
Siemaneczko, witam was na podsumowaniu. Bardzo ładnym podsumowaniu, chociaż śmieci wam nie pokazuję, bo było tylko dosłownie drobinki. Nawet nie wiem, czy garść była śmieci. Raczej nawet garści nie było. Śmieci, bo były naprawdę drobizny takie aluminiowe. Pokażę wam tylko te główne fanty, jakie znalazłem. Najlepsze, naprawdę petarda, coś niesamowitego. Do tej pory już drugi dzień nagrywam podsumowanie na drugi dzień, ale emocje są do tej pory, jak <laughs> widzę te monetki, jestem tak szczęśliwy, że masakra. Moją pierwszą srebrną monetę, którą znalazłem, był to Ludwik XIV, tak? Ludwik XIV. I z 1638 chyba, czy coś takiego, nie pamiętam dokładnie. Ale nie sądziłem, że znajdę kolejną taką starą monetę tak krótkim, w sumie krótkim czasie. Minęło od tamtej pory chyba z 8 czy 9 miesięcy. Także naprawdę mega. Jeszcze przy okazji wpadły dwa stare srebra, także na grubo, ale zacznijmy od fantów pobocznych. <laughs> Dwa przęśniczki mi wpadły, widzicie, takie eleganckie, naprawdę ładne. Jest ich tu naprawdę sporo, ja ich kopię. Jakbym miał ustawić je w gablotce, to pewnie całą półkę by zajęły, bo jest ich tyle. Nie no, śmieję się, ale z połowę półki na pewno, nie? Tutaj jakiś wycieruszek, prawdopodobnie jest to Ludwik XIV, ale stan jest kiepski, tutaj rant tylko widać. Padł mi fajny medaliczek. Nie wiem, czy będziecie widzieć, ale bo włączę to światło może. Jest tu medaliczek ładny. Ostatnio coś mi się psuje telefon i słabo mi ostrzy, więc tutaj jest chyba Maria, ale nie jestem pewny. Tam z tyłu są jakieś dwa cienie za nią. Albo skrzydła to są, albo jakieś dwie postacie z tyłu. Nie jestem pewny. Możliwe, że to jest anioł po prostu, ale ciężko stwierdzić, bo jest delikatnie wytarty. I tutaj jakiś gościu. Kurde, chcę wam pokazać tak fajnie. Też ciekawy medalik, powiem wam. Ale no widzicie, no. Ciężko będzie widzieć. Tutaj widzicie jakieś oznaczenie. Jakiś gościu tam stoi. Nie wiem, czy to jest tarcza, czy nie. Tutaj ją trzyma. Ale ciekawostka. Fajny, fajny medalik naprawdę.
Tutaj jest też ciekawa moneta stara z 1500 któregoś, ale ja wam wszystko opiszę. Już znalazłem do każdej opis. To jest Lire Delphin i to jest miedziucha, nie? Miedziucha, ale posrebrzana. Czy, no, to różnie, ale to jest tak jakby posrebrzana, nie? Moneta w miedzi. I tylko, że teraz jest taka powłoka czarna. Nie będę tego tarł, bo to zejdzie ta powłoka po prostu. Nie będę tego ruszał nawet, bo to jest stara moneta z 1500 któregoś, także. I to jest Charles, czy coś takiego. Nie pamiętam. Ja wam podpiszę, nie będę się wydurniał tutaj, bo ciężko te nazwy złapać, nie? Bo ciężko do wymiany, ale co chwilę się mylę. Wczoraj z bratem gadałem i się też myliłem, więc chociaż czytałem minutkę wcześniej, to i tak się pomyliłem. Stwierdziłem, że po prostu wam podpiszę, nie będę wam wymieniał nazwy władcy. Ale jest naprawdę, no stan kiepski, ale coś rzadkiego naprawdę. To jest moja druga moneta, którą taką znalazłem. Więc naprawdę petarda. Przejdźmy do sreberek. No pierwsze sreberko wyskoczyło mi te. To sreberko mi wyskoczyło. I tak szukałem, szukałem wczoraj długi, długi czas. Nie mogłem znaleźć, a napisał do mnie no, kolega z YouTube'a po prostu tam, co mnie ogląda i tam wygrał ode mnie nagrodę. Tam mu wysyłałem i powiedział mi, a wyślij, że mi pokaż, co znalazłeś. Myślę, no wyślę mu chociaż jedną, bo to nie zidentyfikowałem. Myślę, wyślę mu, pokażę po prostu, a resztę zachowam na film. No i się okazało, że jak wysłałem mu zdjęcie, to on tam rozszyfrował po prostu napisy z tej strony. I tutaj pisze Ludwik, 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 coś takiego. I on mi to napisał, a ja w tym momencie mi zaiskrzyło. Bo ciężko, tak na pierwszy rzut oka, jednak potrzeba jest druga para oczu. I wpisałem po prostu, nie pamiętam, jak się na to mówi, ale wpisałem rodzaj monety plus Ludwik. No i mi wyskoczyły różne typy podobne właśnie do tej. Także, tylko że nie mogłem znaleźć dokładnie tego samego typu, więc podpiszę pod filmem po prostu Ludwik II. To jest Ludwik II, 1500, od 1000, on się urodził w 1400 którymś, 70 któryś i żył do 1500 chyba 15 czy coś takiego, ale będziecie mieli na pewno wszystko podpisane, także ja to tylko tak mówię bez sensu. Także naprawdę mega petarda. No grubo, grubo, grubo. Taki byłem zadowolony. I najlepsze jest to, że kurde, parę kroków dalej wyskoczył mi jeszcze starsze sreberko. No kurde, to już jest w ogóle petarda, nie? No mega, mega, patrzcie na to. Jest to władca chyba Anonymous, jeśli się nie mylę. Anonymous. No i to jest końcówka nie XII, tylko końcówka XIII wieku. Ale kurde.
Jakie sreberko, patrzcie, jakie cieniutkie w ogóle. I Simplex to znalazł, nie? 20, było na 24, 22, 24. Ja pierdzielę, nie? No grubo, petarda, najlepsza petarda jak na razie ze sreberek w mojej kolekcji. No coś niesamowitego. Ogólnie dwie te petardy, bo to są dwie starsze monetki, bo tamten Ludwik XIV to jest 1600, a to są 1500 i XII wiek, XIII wiek, także <sighs> grubo, grubo, ja jestem tak zadowolony, no kurde, jeszcze najlepsze jest to, że na tej samej winnicy, co ostatnio, kurwa, chyba 2 czy 3 tygodnie, cały czas jedna i ta sama winnica i od czasu do czasu tam las, jedno i to samo czyszczę tą samą miejscówkę, także naprawdę warto wracać na te miejsca i je czyścić dokładnie, no bo takie petardy siedziały dosłownie przy siatce, koło ogrodzenia i w śmieciach, w aluminium, w puszkach, tym wszystkim. No coś niesamowitego, nie? To jest detektorystyka, no coś naprawdę dzień miałem tak wczoraj zrobiony, kupiłem sobie piwo bezalkoholowe, wypiłem chyba dwa. <laughs> Ale naprawdę świętowałem wczoraj, kupiłem chińszczyznę, jakieś chipsy, film sobie oglądałem, spędziłem ten dzień naprawdę szczęśliwy, jeszcze ten ogródek zrobiłem, co byście widzieli. No dużo, dużo energii miałem, miałem jeszcze ćwiczyć, ale stwierdziłem, że pierdzielę, już taki styrany byłem, ale dzisiaj jestem zmotywowany, idę w las. Także oczekujcie w filmiku z wypadu do lasu. No zobaczymy, co wyjdzie. Tam zawsze coś wychodzi, kurde. Nawet jak złom, to i tak jest ciekawy, nie? A ja co? Nie przedłużam. Jak się podobało, zostawcie jakieś łapę, ślad po sobie. I widzimy się w kolejnych filmikach. Siemanko.